Saul nie wiedział, że ta podróż zmieni wszystko. Wyruszył, by aresztować uczniów Jezusa, przekonany, że broni Boga. Serce miał twarde, umysł pewny, cel jasno wyznaczony. Ale czasem właśnie wtedy, gdy jesteśmy najbardziej pewni swojej drogi, Bóg przygotowuje spotkanie, które zatrzyma nas na zawsze. Droga do Damaszku to droga człowieka, który jeszcze nie wie, że idzie na spotkanie z miłością.
Szaweł, dysząc grozą i żądzą zabijania uczniów pańskich, udał się do arcykapłana i poprosił o listy do synagog w Damaszku, aby mógł uwięzić wszystkich, których znajdzie na tej drodze.
Gdy zbliżał się do Damaszku, nagle otoczyła go światłość z nieba.
Pieśń. Droga do Damaszku.
Koń uderza kopytem o twardą ziemię, pył unosi się za mną jak cień. W sercu mam ogień i zimną pewność, że wiem, dokąd prowadzi mnie dzień. Listy w dłoni jak wyrok zapisany, imiona ludzi, których mam związać. Nie słyszę ich modlitw ani płaczu, bo wierzę, że to służba dla Boga. Pędzę przed siebie, nie patrzę w niebo, bo nie chcę zobaczyć prawdy. Myślę, że idę drogą zwycięstwa, a idę ku własnej przepaści. Jeśli tam jesteś, zatrzymaj mnie, zanim będzie za późno na łaskę, bo serce, które nie zna miłości, Może zniszczyć wszystko, co święte. Towarzysze milczą, czują napięcie, jak cisza przed burzą w powietrzu. Coś wisi w przestrzeni niewidzialnej, coś, czego nie umiem nazwać. A jednak w głębi duszy drży pytanie, którego nie chcę dopuścić do głosu. Czy jeśli się mylę, jeśli to nie ty, przeciw komu podniosłem rękę?
Jeśli jesteś Bogiem żywym, spotkaj mnie na tej drodze. Niech prawda spadnie jak piorun, bo tylko ona może mnie ocalić.
Pędzę przed siebie, nie patrzę w niebo, bo nie chcę zobaczyć prawdy. Myślę, że idę drogą zwycięstwa, a idę ku własnej przepaści. Lecz jeśli Twoje światło mnie znajdzie, powstanę już jako inny człowiek.
Krowy zakończenie. Czasem największa łaska przychodzi wtedy, gdy człowiek biegnie w przeciwną stronę. Bóg nie czeka, aż będziemy gotowi. On wychodzi nam naprzeciw.
Droga do Damaszku przypomina, że nawet najbardziej pewne kroki mogą prowadzić do miejsca, w którym wszystko się zatrzyma, aby mogło się narodzić na nowo.
Panie, jeśli Biegnę drogą, która nie prowadzi do Ciebie. Zatrzymaj mnie, jeśli moje serce jest twarde.
Skrusz je swoją miłością.
Nie pozwól mi minąć spotkania z Tobą. Amen.